R P G, G T A, Cyberpunk i anime w jednym. Poznajcie nową grę studia NetEase o nazwie ANANTA. Wydawca NetEase Games oraz studio Naked Rain opublikowali siedmiominutowy zwiastun rozgrywki z nadchodzącej darmowej gry R P G z otwartym światem o nazwie ANANTA. ANANTA to urbanistyczne R P G z otwartym światem, w którym gracze wcielą się w różne postacie i będą eksplorowali rozległą metropolię pełną życia, od tętniących biznesowych dzielnic po ukryte zaułki. Miasto zaoferuje nieograniczoną swobodę działania, a sama gra pozwoli na tworzenie własnej ekipy i odkrywanie zagrożeń czających się w cieniu lub cieszenie się nocnym życiem pod blaskiem neonów. Mieszkańcy mają zachowywać się inteligentnie i realistycznie, nadając światu wiarygodności. Co więcej, gracze mają mieć wpływ na sytuację w mieście. Mogą na przykład podglądać telefony przechodniów lub łamać przepisy ruchu drogowego, co realnie wpływa na otoczenie i odbiór naszej postaci przez społeczność. Naturalnie gra zaoferuje walkę, a ta ma być dynamiczna i pozwoli na wykorzystanie elementów otoczenia, podobnie jak różnego rodzaju kosze i motocykle w grach z serii Yakuza. W grze ANANTA zaimplementowano system trzy C, czyli Character Camera Control, a to pozwoli dotrzeć praktycznie wszędzie, również dzięki technikom traversal, tak jak bujanie się na linie, zupełnie tak jakbyśmy wcielili się w Spidermana. Po mieście przyjdzie nam także poruszać się różnego rodzaju pojazdami, takimi jak samochody, motocykle, taksówki, helikoptery, a nawet transportem publicznym. Jednym z ciekawszych elementów mogą okazać się role, jakie może przybrać nasza postać. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby stać się zarówno kapitanem oddziału specjalnego lub hakerem, jak i dostawcą, streamerem lub policjantem. Wszystko zależy od gracza. ANANTA powstaje z myślą o platformach P C, P S pięć, iOS i Android. Data premiery nie została jeszcze ogłoszona.